Kibice piłkarscy w Europie i na całym świecie czekali na ten dzień od trzech lat. Właśnie startują piłkarskie Mistrzostwa Europy w Niemczech. Na początek mecz gospodarzy z reprezentacją Szkocji. Pierwsze spotkanie, mecz otwarcia w grupie A.
pięćdziesiąt jeden spotkań, mecz otwarcia, to jest Studio Euro, a Was witamy na kanale Bramkostrzelnych.
Mecz otwarcia, tak jak i cała ceremonia otwarcia, będą miały miejsce na stadionie Allianz Arena w Monachium.
Dokładnie, tak trochę nietypowo, bo raczej by się wydawało, że to na Olympiastadion w Berlinie odbędzie się ten mecz, ale tutaj zaskoczenie organizatorów, mecz na obiekcie Bayernu Monachium,
W ramach ciekawostki możemy dodać, że poprzednie Euro także było rozgrywane na tym stadionie, Euro dwa tysiące dwadzieścia, które, jak zapewne pamiętacie, było rozgrywane na całym kontynencie europejskim i w sumie nie tylko, bo jedna z lokalizacji była.
no w takiej euroazjatyckiej strefie, bo chodzi oczywiście o stolicę Azerbejdżanu, czyli Baku. Mecz otwarcia dla Niemców jest to, jeżeli liczymy zmagania takiego zespołu jak R F N czy Niemcy Zachodnie, jest to piąty mecz otwarcia. Nigdy nie przegrali, dwa remisy, bodajże dwa zwycięstwa, więc na pewno dla Niemców jest to bardzo ważny mecz, no przede wszystkim u siebie grają.
No, Niemcy mają też sporo do udowodnienia po ostatnich imprezach, które nie były dla tego zespołu udane. Tak, tutaj mówię o mistrzostwach świata czy mistrzostwach Europy. Zawsze Die Mannschaft mierzą w jak najlepsze, jak najwyższe lokaty, jak najlepsze cele, a ostatnio jednak ta, ta passa tego zespołu no nie jest najlepsza.
Dokładnie, że w trakcie trwania eliminacji do tego teraz już Euro zmieniono trenera, Hansi Flick stracił posadę, zastąpił go młody Julian Nagelsmann, de facto były <laughs> trener Bayernu.
Co ciekawe, byłego trenera Bayernu zastąpił kolejny były trener Bayernu, więc, więc tak to, tak to wygląda.
Tak, dokładnie.
Niemcy będą mieli o tyle łatwo, że Szkoci to nie jest wymagający rywal.
Chociaż wiadomo, jak to jest z tymi meczami otwarcia, one potrafią sprawić różną niespodziankę. Bywały takie, że bywały nudne, tak? Były takie emocjonujące, jak chociażby ostatni mecz otwarcia właśnie Włochów, tak? Którzy pokonali wtedy Turcję trzy do zera, czy wcześniej Rosjan, którzy gładko pokonali Arabię Saudyjską bodajże pięć do zera, także no, zdarzają się też te ciekawsze mecze.
No, trzy do zera, tak, tak.
Mamy nadzieję, że tak samo będzie tutaj, a mamy taką nadzieję dlatego, że jest to również nie tyle turniej bardzo ważny dla nas jako kibiców reprezentacji Polski, ale również dla tych kibiców, którzy interesują się piłką nożną troszeczkę inną, to znaczy Last Dance wielu piłkarzy, którzy wystąpią na tym turnieju i właśnie jednego z nich będziemy dzisiaj widzieć, bo Toni Kroos, piłkarz Realu Madryt, który niedawno zapowiedział, że już skończył klubową karierę, kończy również karierę reprezentacyjną i dla niego, jak i również myślę, że dla Manuela Neuera, który również Julian Nagelsmann to na konferencji prasowej zapewniał, że jest to numer jeden w bramce Niemiec i on nie będzie się tutaj rozwodził i jeżeli nie do, dostąpi żadnej kontuzji, to również i on zagra. Także i dla niego myślę, że to może być ten ostatni taniec w kadrze Die Mannschaft.
No tutaj w kadrze Niemiec jest wielu takich doświadczonych zawodników, chociażby też Thomas Müller, który od wielu lat gra w tych imprezach wielkiej rangi.
Aczkolwiek on chyba raczej wyjdzie z, z rezerwy.
Z rezerwowego.
Tak, tak, tak.
W ogóle wielu ekspertów zwraca taką uwagę, że Niemcy mają problem z bramkostrzelnymi napastnikami, z wykończeniem akcji.
Czy ja wiem, w tym roku Füllkrug, który gra i gra nadal w Borussii Dortmund, będzie reprezentował przecież na napadzie Niemcy. No wiadomo, że on prawdopodobnie dopiero wejdzie po jakichś tam iluś tam minutach, bo prawdopodobnie pierwszym tutaj wyborem Nagelsmanna będzie Kai Havertz, który no, ma za sobą bardzo dobry sezon w Arsenalu. No ale nie można też zapominać o Florianie Wirtzu, który no, mistrz Niemiec, no, którego obecnie tak poprowadził Xabi Alonso, że jestem w stanie się może nie założyć, ale, ale na pewno uważam, że to będzie jeden z kluczowych piłkarzy Niemiec, przynajmniej na tym turnieju, tak przynajmniej mi się wydaje. Ale jest i też Jamal Musiala, tak, który przecież co prawda no Bayern w tym sezonie grał słabo, ale no on jest raczej w takim...
No ale Musiala to jest utalentowanym chłopakiem, który ma ogromny potencjał i trener go zna, bo miał okazję z nim pracować w Bayernie Monachium, także, także wydaje się, że to są te gwiazdy Niemiec, które mogą pokazać swoją, swoją dyspozycję dobrą.
No właśnie. No właśnie, Bartek, rozma- rozwodziliśmy się nad Niemcami, ale przecież nie zapominajmy, że grają również tam inna reprezentacja, czyli reprezentacja Szkocji, która w poprzednim Euro również wzięła udział. Tam wówczas zajęła ostatnie miejsce, zdobywając bodajże tylko jeden punkt albo dwa, no,
Ostatnie miejsce w grupie, tak, tak. W ogóle Szkoci generalnie mogą się pochwalić, dość pochwalić, dość słabymi wynikami, jeżeli chodzi o mecze z Niemcami, to wam tutaj już zaspoileruję, bo po raz ostatni w ramach Euro te dwie drużyny ze sobą grały w dziewięćdziesiątym drugim roku. Wówczas w grupie B Niemcy wygrały gładko dwa do zera.
no proszę.
To spotkanie, tak jest. W eliminacjach do Mistrzostw Europy po raz ostatni w piętnastym roku, czyli do Euro dwa tysiące szesnastego i dwukrotnie górą byli Niemcy. Generalnie po raz ostatni jakikolwiek inny wynik niż zwycięstwo Niemiec padł w dwa tysiące trzecim roku, wówczas był to remis jeden do jednego.
Czyli można powiedzieć, że Szkoci wydają się bez szans, natomiast no, nie można zapominać, że przecież tam też grają piłkarze, nawet y, dla wielu pewnie z Was znani, dlatego że y, jeżeli śledzicie piłkę angielską zwłaszcza, no to tutaj wielu piłkarzy reprezentacji Szkocji występuje w tej najwyższej y, i najlepszej, jednej z najlepszych lig na świecie, czyli Premier League. Chociażby no, najbardziej chyba znany Scott, Scott McTominay, który będzie prawdopodobnie występował w pierwszej jedenastce. No i myślę, że rewelacja w tym roku, co miałem okazję się przekonać oglądając mecz na żywo, czyli piłkarz Aston Villa, McGill, który również podejrzewam, że wystąpi, ale no to przecież to wiadomo, że to jest oczywiście decyzja trenera.
No tutaj jeszcze mamy w obronie Andrew Robertsona z Liverpoolu, który też może być, wnieść jakość do tego zespołu.
No tak, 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 oczywiście to jest też... Tak, no, dokładnie.
Nie brakuje tam takich solidnych nazwisk, aczkolwiek no zobaczymy, jak, jak im pójdzie. Wiadomo, że mecz otwarcia przed własną publicznością to jest ogromny atut dla, dla Niemców, ale no nie zapominajmy też, że w takim dwa tysiące ósmym roku na przykład podczas Mistrzostw Europy w Austrii i Szwajcarii Czesi grali ze Szwajcarią i górą byli Czesi.
Dokładnie, aczkolwiek pamiętajmy, że Niemcy dwa lata wcześniej y, grali u siebie na turnieju na Mistrzostwach Świata, gdzie zajęli trzecie miejsce, dlatego osobiście uważamy, że Niemcy mogą w tym roku turniejowym, no, mogą zaskoczyć, przynajmniej tak mi się wydaje.
No powinni, bo w, kiedy jak nie teraz, tak? Przed własną publicznością na własnym turnieju. Wracając jeszcze do tych meczów otwarcia poprzednich, jak to wyglądało, no Polska w dwa tysiące dwunastym roku remis jeden do jednego z Grecją, mecz w dramatycznych okolicznościach można powiedzieć, dobrze się rozpoczął dla Polaków, bramka Lewandowskiego w siedemnastej minucie, później wyrównanie Greków i rzut karny po czerwonej kartce i faulu Szczęsnego, który obroniony przez Tytonia, także tak to wyglądało. W dwa tysiące szesnastym roku Francja bodajże z Rumunią się mierzyła, tam było dwa do jednego dla Francuzów i remis się utrzymywał prawie do końca.
Tam była fantastyczna bramka Payeta później.
Tak, tak, to, to właśnie ta na wagę trzech punktów dla Francuzów pod koniec meczu.
Zresztą dokładnie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten mecz. Piszcie w komentarzach, jakim wy drużynom kibicujecie na tym Euro, no bo przecież wiadomo, że tych zespołów mamy dwadzieścia cztery, więc pewnie macie tam swoich faworytów. Możecie też również o nich napisać.
My przypominamy, że awansują dwa pierwsze zespoły plus e, oprócz dwóch e, najgorszych z trzecich miejsc.
Dokładnie, cztery zespoły z trzecich miejsc, więc liczymy, tak jak samo i wy, i wam przede wszystkim życzymy udanego turnieju. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe, znajdziecie nas wszędzie tam, gdzie obecnie się znajdujemy, czyli wszystko oczywiście w opisie.
No i jeszcze raz życzymy Wam udanego turnieju. Mam nadzieję, że również mecz otwarcia będzie tym meczem, który no, zapadnie nam na długie, długie lata w pamięci. Do zobaczenia.
Cześć.